Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Siema, siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w kolejnym odcinku z serii cotygodniowych nowości ze studia S C S. Tak jak widzicie, ten odcinek pojawi się w sobotę, nie w niedzielę. No dlatego, że w niedzielę o czternastej będzie inny odcinek, będzie to taka powiedzmy niespodzianka. E, Wpadajcie dzisiaj na live'a o dziewiętnastej, jeśli dobrze pamiętam, będzie to konwój Z T S A. Odcinek już tam nagrałem w poniedziałek, więc e, możecie sobie go obejrzeć. No i tak jak mówiłem, no zapraszam was jutro w niedzielę na, o czternastej na ten film, bo będzie to taka naprawdę fajna niespodzianka, nad którą pracowałem ostatnio no bardzo długo, zresztą na live'ach już o tym była mowa. No dobra, ale jeszcze raz witam was w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, dzisiaj cotygodniowe nowości ze studia S C S. W dzisiejszym odcinku pokażę wam cztery nowości ze studia i tyczące się E T S a i tyczące się A T S a, więc przypominam tylko o tym, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, wbijcie też na Discorda, link macie w opisie. No i dobra, lecimy z pierwszym postem, jest to e, Iberia i nowe światła systemowe, w sensie no nowe światła będą po prostu w tym D L C. No nie wiem jak wam to wytłumaczyć, ale chodzi o to, że w D L C Iberia będą dużo ładniejsze światła, bo tak jak kiedyś cienie i światła były tak, że padały z każdej strony, nieważne czy był cień, czy nie było cieniu, w sensie czy stały budynki przy drodze, czy nie, to i tak nasza ciężarówka była oświetlona. Teraz jak stoją budynki wokół naszej ciężarówki, to nasza ciężarówka jest ciemniejsza dużo bardziej, bo już światło nie, nie oświetla. No wiecie o co chodzi, no tak jak już to powiedzmy jak w realu jest zrobione, no to tak właśnie będzie. No i to będzie dopiero w D L C jeden czterdzieści z tego co wiem. Ten filmik, co tutaj macie minutowy ponad, to obejrzycie pod koniec odcinku. W sensie pod koniec odcinka go wam puszczę. No i tutaj jest właśnie napisane, że będzie to, te nowe światło będą w aktualizacji jeden czterdzieści w E T S i w A T S-ie. No dobra, no jeśli chcecie dokładnie przeczytać te posty, bo ja tak mam, wam mówię w skrócie, no to w opisie macie linka do tego, więc na spokojnie możecie obejrzeć. No i kolejnym postem jest Freightliner Cascadia jest już dostępna. Ogólnie ostatnio zrobiłem, w sensie dwa tygodnie temu zrobiłem odcinek właśnie, że Cascadia jest już dostępna, tam dużo ludzi się doczepiło do tego, że no jednak nie jest dostępna, jest zapowiedziana, no dobra, no trochę może przesadziłem, no ale wiadomo, a tydzień temu na początku był też właśnie ten sam tytuł co dwa tygodnie temu, bo wstawiałem film bardzo późno, nie wiem, czwarta w nocy, coś takiego, czy tam piąta, już nie pamiętam, no i zapomniałem tytułu zmienić i przez chwilę było właśnie o tej Cascadii. No ale dobra, no tutaj w tym poście znowu ten filmik obejrzycie później, pod koniec odcinka. No i tutaj jest napisane o tym, że właśnie Freightliner Cascadia jest już wydana do A T S, a tutaj macie dokładnie napisane, jakie tuningi będą, czy na przykład dwanaście wariantów podwozia, czternaście silników do wyboru. No tutaj wam tego czytać nie będę, mówię, jeśli ktoś chce przeczytać, to zapraszam Do przeczytania, no link masz w opisie, albo może nawet teraz zobaczyć, em, póki nie przewijam tego, tak? Tutaj napisali o tym też, że, tylko nie wiem gdzie to, o tutaj to było napisane, że Cascadia, znaczy no Freightliner dał tą ciężarówkę S C S-owi w realu na chwilę, na tam jeden dzień, żeby mm, oni nagrali sobie dźwięki do tej ciężarówki. No i chyba tutaj więcej nie było nic takiego powiedziane ważnego. Tutaj zdjęć chyba żadnych nie było, tutaj zdjęć nie było, no to teraz sobie możecie zobaczyć, jak ta ciężarówka wygląda w realu. E, w sensie w realu, jak wygląda no w E T S-ie, w A T S-ie, sorry. E, no bardzo fajnie wygląda, szczerze, no światła mi się w niej podobają. E, no tutaj możecie z jakimś malowaniem zobaczyć, e, amerykańskim powiedzmy. E, no spoko ciężarówka, tutaj jeszcze macie środek, ale nie no fajnie, naprawdę fajnie wygląda. E, te z-, większość z tych zdjęć widzieliście już w poprzednich odcinkach, e, gdzie było właśnie o tej Kaskadii, bo też wysyłali jej zdjęcie, jeśli dobrze pamiętam. No dobra, no tutaj jeszcze widzicie garaż Freightlinera, w sensie salon. No i kolejny post się tyczy dobra nowina i wiadomości mieszane. No i tutaj e, jest to bardzo ważny post, bo tutaj e, zobaczcie, jaki on jest w ogóle długi. E, tutaj napisali o tym, na co, co zdążyli, a czego nie zdążyli w dwa tysiące dwudziestym roku. No i napisali tutaj, tutaj, że Iberia niestety no nie wyjdzie do dwa tysiące, w dwa tysiące dwudziestym roku, ponieważ e, nie zdążą, bo mają dopiero ma kilka naprawdę bardzo mało miejscówek, które już są takie gotowe w stu procentach i można by je wydać. No ale oni chcą mieć dopracowane D L C w stu procentach, więc w tym roku się niestety nie wyrobią. No w następnym roku e, powinni się wyrobić i wtedy nie wiem, czy w następnym roku będą dwa D L C, czy może trzy im się uda wydać do E T S-a, w co wątpię, no dwa na pewno będą, e, no. Ale tutaj też dokładnie o tym nie napisali. E, no i tutaj napisali o tym, że też właśnie o tych światłach tam wspomnieli też, że, e, wspomnieli też, że te światła właśnie będą e, nowe. Tutaj na przykład, że zobaczcie, że ponad dwustu programistów robiących e, rzeczy do E T S-a i do A T S-a, no głównie do E T S-a, tak, to nie zdążyło tego zrobić. E, te zdjęcia później wam pokażę, jaka jest różnica w oświetleniu. E, w S S A O to jest chyba to, w sensie z cieniami, ze, ze słońcem. E, no tutaj macie na przykład napisane, natężenie wszystkich źródeł światła w grach są teraz reprezentowane dla rzeczywistych wartości z odpowiednią różnicą rzędów wielkości między słońcem a żarówką. Całe wewnętrzne renderowanie odbywa się w całości z H D R z szere-, szeregiem etapów przetwarzania końcowego na etapie naświetlania aparatu, co zapewnia wyraźny i wygodny wynik. E, niezależnie od, tutaj jest to ważniejsze napisane, niezależnie od tego, czy jesteś w pełnym słońcu, czy w ciemnym tunelu, o zachodzie słońca lub w ulewnym, e, ulewnym deszczu, nowy ujednolicony system zawsze zapewnia spójną wizual-, wizualizację. Tu jest akurat to napisane w tym poście, a nie w tamtym. E, no i tu jest, chodzi o to, że jak jesteście w ciężarówką, e, pomiędzy jakimiś blokami, e, w sensie wysokimi budynkami, to kiedyś, e, była, mimo że był cień na tą ciężarówkę padał, to jednak ta Ciężarówka była naświetlona. Teraz już taka nie będzie, ponieważ już e, każdy budynek będzie, od każdego budynku będzie odchodziło oddzielne światło, w sensie, no wiecie o co chodzi, nie będę wam tego tłumaczył, bo to do tłumaczenia zbyt łatwe nie jest. E, no i tutaj właśnie piszą o tutaj o D L C Iberia, że nie zdążyli, nie zdążyli zrobić. Tutaj macie napisane, że dwudziestu projektantów, e, projektantów mapy pracuje przy tym, no i nie zdążyli. E, tutaj o tym, że Colorado akurat e, im się udało i tutaj jeszcze Colorado jest zrobione ze starym światłem, z tego co zrozumiałem, a nowe będzie dodawane w aktualizacjach. E, tutaj e, piszą o tym, że już e, zespół pre- przepracowujący Niemcy. Tutaj dziwnie chyba chodzi przebudu- przebudowujący, no wiecie o co chodzi. Niemcy również odnotowuje duży postęp, ale oni również muszą poczekać, aż ustabilizujemy zmiany w jeden czterdzieści. No czy jeden czterdzieści wyjdzie w jakoś, nie wiem, styczeń, luty, tak mi się wydaje, jeśli zdążą. E, w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli e, styczeń, luty albo marzec wyjdzie te D L C. No i tutaj jakichś ważniejszych rzeczy już e, nie ma, jeszcze tam przepraszali za to, że się nie wyrobili, ale no mówię, że chcą wydać pełne D L C. Tutaj macie tak, e, praca w progresie, w sensie ten nowe światło, tak będzie się prezentowało to światło, no widać jakąś różnicę. Mm, może nie dużą, ale małą widać i patrzcie tutaj, stare światło, a nowe. Widzicie? Tutaj e, może to nie jest jakoś bardzo pokazane, ale e, no widzicie, to nowe światło jest bardziej takie... E, nie wiem jak wam to nazwać, no ale takie, to jest strasznie niebieskie, taki sztuczny skybox trochę, a to już jest taki trochę realniejszy i też zobaczcie jak te cienie padają. E, tutaj wszystkie te okna były e, przycieniowane, a tutaj są no jakoś, no nie wiem jak wam to wytłumaczyć, no sami widzicie tą różnicę, e, jak to się prezentuje. Tu możecie zobaczyć, e, jeśli światło spada z tej strony, to możecie zobaczyć sobie jak, e, czekajcie, jak tu wygląda światło, a jak tu wygląda światło, w sensie jak się odbija. Tu się bardzo odbija, tutaj mniej. E, no będzie to na pewno trochę ważyło, jednak, e, ale jednak będzie dużo ładniej to wyglądało. Tutaj macie jakąś fabrykę, ale nawet jakąś rafinerię, ale bardzo fajnie zrobioną, w sensie bardzo rozbudowaną. E, tutaj macie e, z tego D L C, to jest chyba z... A, nie no, to jest E T S, bo jest Iberica, nie no, nie wiem z czego to jest. E, I patrzcie, tu macie stare światło, tutaj macie nowe. No widzicie jakąś zmianę, jak, e, jaka jest. No tłumaczyć wam tego już bardzo dokładnie nie będę, bo mówię, sami możecie sobie e, się przyjrzeć temu. O, tutaj bardzo fajnie to zdjęcie jest wykonane. E, bardzo mi się podoba. No i tutaj macie, tak jak mówiłem kiedyś w tych e, starszych odcinkach e, też o Iberii, że bardzo ładnie wychodzą im kamienice, w sensie bardzo ładne kamienice będą w Iberii. No i tutaj właśnie możecie takie jedno zdjęcie z takich powiedzmy kamienic zrobio- zrobione z takich e, centrum miast, takich mniejszych powiedzmy.
No bardzo fajnie zrobione, tutaj macie porównanie do świateł, e, tutaj macie jakąś drogę i znowu macie porównanie do... E, porównanie światła. Mm, tu możecie jakiegoś goska na balkonie zobaczyć, no spoko to wygląda. E, I jeszcze ostatni post, niby ostatni post w tym odcinku, ale jeszcze do jednego post, o jednym poście powiem, ale to e, zaraz, bo był on na Instagramie, a tutaj z tego co widziałem, no e, go nie było. A właśnie jeśli, jeśli chodzi o Iberię, to napisałem do S C S-u, czy by, e, czy by chcieli podpisać jakąś ze mną współpracę, w sensie podpisać, no czy by chcieli zrobić taką małą współpracę, że na przykład e, daliby mi na przykład jeden czy dwa kody do e, Iberii, byśmy podczas live'u zrobili takiego giveawaya, e, albo na przykład bym przedpremierowo mógł nagrać, no nie wiem, może odpiszą, zobaczymy. E, no i tutaj piszą e, post odnośnie A T S-a, ale uwaga, tutaj też będzie o E T S-ie, bardzo ważne. No i tutaj jest A T S zwa-, zw-, zwolnienie akcesoriów kabiny, no dziwnie to jest przetłumaczone. E, Cabin Accessories Release, e, po angielsku, no po prostu mm, dodatki, coś takiego. E, no i tutaj piszą o tym, że teraz wyjdzie D L C, e, do A T S-a, czy będzie, e, nie no, to chyba nowe wyjdzie, przedstawiamy D L C, czyli nowe, za piętnaście złotych z, e, akcesoriami do kabiny do A T S-u. No i tutaj możecie zobaczyć ponad sto różnych rodzajów przedmiotów, e, nie tylko jedzenie i napoje, wiszące przedmioty, pluszowe zabawki, artykuły o, o tematyce amerykańskiej, ubrania, e, no ale jeszcze wiele więcej innych rzeczy. E, I tutaj też na dole o E T S-ie napisali, ale to zaraz. Tutaj możecie zobaczyć jakąś wodę, jakieś tu hamburgery. E, no fajnie to wygląda, naprawdę. Flaga tutaj A T S chyba. E, kosmita, nie no spoko, naprawdę to wygląda. Patrzcie, jak, e, fajnie wygląda tutaj telefon jako nawigacja. Mam nadzieję, że to dodadzą do E T S-u, e, do E T S-a. E, tutaj macie jakąś gaśnicę, nie no naprawdę spoko to wygląda. Mm, no fajnie, fajnie. E, tutaj, e, no, nie no spoko to wygląda, naprawdę mi się to podoba. E, takie fajne te zrobione są, no tutaj S S S, nie wiem czy dobrze widzę, no spoko to jest zrobione, tutaj macie jakieś jeszcze malowania. E, a, flagę z tyłu tak będzie się prezentowała. E, no tutaj macie jeszcze jakieś, e, Power Inventor, jakieś tam, e, no dodatkowe rzeczy, no już nie będę wam mówił. E, o, fajna torba w ogóle, nie no spoko, naprawdę to wygląda. I tutaj jeszcze o E T S-ie napisali coś takiego. Mm, Z przyjemnością informujemy również, że właściciele pakietu akcesoriów kabinowych, e, no czyli D L C, e, Cabin Accessories do E T S dwa otrzymają w grudniu bezpłatną aktualizację, która będzie zawierała niektóre z nowszych, e, projektów znalezionych w tym nowym D L C, czyli po prostu będzie update tego starego D L C. E, no spoko. A jeszcze widzicie taki jeden, e, z postów, który S C S wrzuciło na swój, e, na swojego Instagrama i tutaj piszą, e, w, w, znaczy wysłali takie zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie, mm, które przedstawia różne pogody w A T S-ie w różnych stanach. Widzicie, w jednym stanie jest, e, pogoda taka deszczowa, w drugim słońce świeci, w trzecim zachmurzenia, jakieś tam wiatry, nie wiatry. E, no i prawdopodobnie będzie coś takiego, że i to jest napisane weather update, czyli no po prostu pog-, e, update pogody.
E, No i piszą tutaj o tym, znaczy no nie piszą, ale prawdopodobnie wyjdzie taki update do A T S-a, czy nie wiem jak oni to chcą zrobić, że w każdym stanie będzie inna pogoda i cały czas będzie się zmieniała. Nie wiem, czy oni chcą zrobić coś takiego, że będzie e, realna pogoda, wątpię. E, czy będzie coś takiego, że po prostu, no tak jak mówiłem, w każdym stanie będzie inna pogoda, która się będzie zmieniała z czasem. W sensie, no wiecie o co chodzi. E, no i co, chyba już będę kończył ten odcinek, bo już więcej tutaj informacji e, nie mam do przekazania. E, przypominam jedynie o tym, żebyście dzisiaj wpadli na live'ika, zapraszam was na niego o dziewiętnastej, będzie to konwój z, e, w E T S-ie. No i jutro o czternastej też coś tyczącego się E T S-a, no w sumie pod A T S-a też można podpiąć, e, no to więc jutro też zapraszam was o czternastej e, na kanał. No i co, dzięki za obejrzenie tego odcinka, pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję na kanale, bijcie też na Discorda, link macie jak zawsze w opisie, no i też macie w opisie linki do tych postów tam. E, Zalecam wam jeszcze, zoba- żebyście zobaczyli sobie te zdjęcia jeszcze raz, bo naprawdę spoko one wyglądają. No i co, i teraz y, będę kończył odcinek i przed wami jeszcze dwa filmy y, z jakichś tam rzeczy, te co miałem tam, to, te co tam mówiłem, że puszczę na koniec filmu. Dobra, no to się ma, cześć!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.